Witam Was bardzo serdecznie w listopadowym rankingu kredytów hipotecznych. Nazywam się Marcin Babiarz i co miesiąc przygotowuję dla Was zestawienie najlepszych ofert kredytu hipotecznego, a ranking ten powstaje z myślą, że całkowity koszt kredytu jako jedyne kryterium jego wyboru jest kompletnie bez sensu i zawsze lepiej jest sprawdzić, w jakich przedziałach czasu dany kredyt opłaca się najlepiej, tym bardziej jeśli planujecie swój nadpłacać lub całkowicie spłacić go wcześniej. W tym filmie, jak zawsze, znajdziecie garść aktualności z rynku oraz omówienie najlepszych ofert kredytu hipotecznego, zarówno dla oprocentowania zmiennego, jak i stałego. To co? Zaczynamy! W dzisiejszym materiale zamiast aktualności opowiem Wam o produkcie, z którego sam korzystam, a który przez długi czas nie był dostępny na rynku. Kiedyś był w ofercie mBanku, później było długo, długo nic i od lutego tego roku można go dostać w banku PKO SA. A mówię tutaj o karcie kredytowej, którą można podpiąć do programu Miles and More, czyli największego programu lojalnościowego linii lotniczych w Europie, ale zacznijmy od początku. Karta kredytowa, jak sama nazwa wskazuje, jest połączeniem dwóch produktów: karty płatniczej i kredytu. Karta kredytowa pozwala na dokonywanie płatności gotówkowych i bezgotówkowych w ramach przyznanego przez bank limitu. Czy karta kredytowa jest droga? Jest koszmarnie droga, a jej średnie oprocentowanie to około 20%, ale karty kredytowe mają tak zwane okresy bezodsetkowe, najczęściej do 60 dni, czyli dzisiaj płacisz kartą, a dopiero po 60 dniach bank zaczyna naliczać od tej kwoty odsetki. Oprócz tego, jeśli regularnie korzystasz z karty kredytowej, generując określony obrót, powiedzmy 3000 zł miesięcznie, to nie ma żadnych kosztów związanych z prowadzeniem tej karty. Okazyjnie się zdarza, ale jest to raczej koszt, od którego się odchodzi, że banki doliczają do karty tak zwane ubezpieczenie na wypadek braku jej spłaty, czyli zawierają z firmą ubezpieczeniową polisę, w której ubezpieczają to, że gdybyś nie spłacił karty, no to oni od firmy ubezpieczeniowej dostaną pieniądze i obciążają kosztami tej polisy oczywiście Ciebie, doliczając około 0,5% do kwoty każdej transakcji, ale w tej karcie, o której ja będę dzisiaj mówił, tego kosztu nie ma. Zadłużenie na karcie kredytowej zawsze możecie rozłożyć na raty, natomiast tak jak powiedziałem, okresy bezodsetkowe są najczęściej do 60 dni i po tym czasie będzie Was to słono kosztować. I teraz o co chodzi z programem lojalnościowym Miles and More? Za każdą wydaną złotówkę tą konkretną kartą kredytową z banku PKO SA dostajecie punkty, które później możecie wymieniać na bilety lotnicze. Pakiety są 3, ja osobiście mam platynowy i mogę zobaczyć na stronie banku, że gdybym wydawał tą kartą 5000 zł miesięcznie, to po roku będę mógł to wymienić na bilet lotniczy do Londynu albo Barcelony.
U mnie to działa tak, że korzystam z karty kredytowej do codziennych płatności, normalnie jak z karty debetowej do konta. Wiem dokładnie, ile wydaję co miesiąc na życie i tą kwotę przelewam na miesięczną lokatę albo konto oszczędnościowe. Korzystam z karty, po miesiącu ją spłacam, coś tam mi jeszcze kapnie odsetek z konta oszczędnościowego i co miesiąc ten cykl się powtarza. Punkty zebrane na karcie możecie wykorzystać również na bilety dla osoby towarzyszącej, natomiast oprócz zbierania punktów i wymieniania ich na bilety, dla mnie największą korzyścią z posiadania tej karty jest to, że w pakiecie złotym i platynowym możecie korzystać z Fast Tracka, czyli osobnej bramki do kontroli bezpieczeństwa oraz możecie odprawiać bilety w klasie biznes, co jest ogromną oszczędnością czasu. Polecam z całego serca tą kartę. Ten materiał nie jest sponsorowany. Polecam ją, dlatego że sam z niej korzystam i uważam, że jest ekstra. Pamiętajcie jednak, że karta kredytowa bardzo obciąża zdolność kredytową. Limit na karcie 10 tysięcy złotych to równowartość obciążenia ratą w wysokości mniej więcej 400-450 zł, więc jeśli planujecie w krótkim terminie kredyt hipoteczny, upewnijcie się, że macie zdolność kredytową z zapasem lub zawnioskujcie o niski limit na karcie, który po udzielonym kredycie będziecie mogli po prostu podnieść. Zanim przejdziemy do rankingu, chciałbym przypomnieć, że świadczę profesjonalną usługę pośrednictwa kredytowego i możecie skontaktować się ze mną pod numerem telefonu lub adresem mailowym dostępnym w opisie filmu. Każdą sprawę traktuję z ogromnym zaangażowaniem i wkładam w moją pracę wielkie serce, co myślę, że widać po jakości materiałów znajdujących się na kanale. Jeśli szukasz pośrednika z doskonałymi umiejętnościami analitycznymi oraz chciałbyś, żeby Twój proces był bezstresowy i sprawny, serdecznie zapraszam do kontaktu. Będzie mi bardzo miło, jeśli zechcesz zostać moim klientem i wspierać moją firmę, bo warto. Z ogromną przyjemnością chciałbym ogłosić, że od listopada tego roku będziemy wspierać charytatywnie Fundację Koty z Grochowa, regularnie przekazując im określony procent naszych przychodów. Z fundacją miałem okazję poznać się w taki sposób, że kilka już miesięcy temu wypatrzyłem na spacerze matkę z piątką kociąt i od tej pory regularnie je dokarmiałem, próbując znaleźć dla nich dom. Przez ponad 3 tygodnie odbijałem się od różnych firm, schronisk, fundacji, aż w końcu koty z Grochowa wkroczyły do akcji i pomogły wyłapać wszystkie dzikie kociaki. No, prawie wszystkie. Aktualnie fundacja szuka dla tych kociąt rodzin zastępczych lub docelowych domów, więc jeśli czujesz, że to właśnie dziś uśmiechnął się do Ciebie wszechświatowy system dystrybucji kotów, zostawiłem linki do tych ogłoszeń w opisie filmu. Także jeszcze raz, jeśli szukasz fantastycznej obsługi i leży Ci na sercu los kotów, serdecznie zapraszam do kontaktu. Ranking rozpoczynamy klasycznie od ofert z oprocentowaniem zmiennym i 20% wkładem własnym. Muszę przyznać, że od 3 miesięcy coraz więcej klientów Na wnioskach do kwoty 800 tysięcy złotych wybiera oprocentowanie zmienne. Powyżej miliona złotych 100% wniosków to jest wciąż oprocentowanie stałe. Przynajmniej takie są moje doświadczenia, a myślę, że grupa klientów, na której się opierają, jest całkiem spora. Na pierwszym miejscu w tym rankingu mamy Spółdzielczy Bank Rozwoju z ofertą skierowaną do klientów województwa mazowieckiego, warmińsko-mazurskiego i podlaskiego. Marża z wpływem na konto 2000 zł miesięcznie i ubezpieczeniem nieruchomości wynosi 1,9 lub jeśli wybierzemy dodatkowo ubezpieczenie na życie z oferty banku, marża spadnie do 1,7. Bank współpracuje z CUK, to jest firma, bardzo duża firma ubezpieczeniowa, więc wybór polis jest naprawdę szeroki. Czy warto? To zależy od tego, czy potrzebujecie takiego produktu jak ubezpieczenie na życie. Jeśli tak, to zniżka 0,2 zrekompensuje Wam około połowy składki z takiej polisy. Z kosztów początkowych mamy opłatę za przygotowanie umowy 500 zł i niestety mamy karę za nadpłatę i wcześniejszą spłatę przez pierwsze 3 lata i nie ma już możliwości negocjowania rocznego limitu nadpłat, tak jak było to jeszcze niedawno. Z miłych akcentów mamy jeszcze promocyjną marżę 0,99% w pierwszym roku. Oferta jest bardzo solidna, sam jestem klientem tego banku i nie mam na co narzekać. Proces jest ok, standardowy trwa około 3-4 tygodnie, a dopychany kolanem niecałe 2. Na stronie banku znajdziecie marżę o 0,2% wyższą od tej w moim zestawieniu, ale mamy z bankiem świetne relacje i z uwagi na spory wolumen, który uruchamiamy, nasi klienci po prostu dostają lepszą cenę. Na drugim miejscu mamy Citibank Handlowy, który, przypomnę, zabezpiecza się tylko na gotowych nieruchomościach, więc wszystko, co w budowie, odpada. Wyjątkiem są sytuacje, kiedy zaawansowanie budowy wynosi minimum 90%, a kredyt wypłaca się jednorazowo. Marża 1,99 i brak dodatkowych produktów poza obowiązkowym wpływem 8000 zł miesięcznie to bardzo solidna oferta. Wpływ nie musi być od pracodawcy, to może być przelew z innego konta, może być nawet na raty. Ważne, żeby w danym miesiącu łącznie na konto wpłynęło 8000 zł. W tej ofercie nie ma kary za nadpłatę ani całkowitą spłatę. Jedynym problemem z tym bankiem jest to, że mają biura tylko w wybranych miastach wojewódzkich, więc jeśli jesteście z mniejszej miejscowości, to czekają Was dwie wycieczki. Jedna na podpisanie wniosku, a druga na podpisanie umowy. Proces trwa od 21 do 25 dni roboczych. Na trzecim miejscu mamy bank ING z solidną marżą 1,85 i przypomnę, oferta jest już oparta o WIBOR. Z wymagań banku mamy wpływ na konto 2000 zł miesięcznie i to może być wpłata własna, nie musi być to przelew od pracodawcy. Do tego mamy obowiązkowe ubezpieczenie na życie przez 3 lata, a po tym czasie nie musi być kontynuowane. Dodatkowo możemy skorzystać z oferty rozszerzonego ubezpieczenia, ale nieruchomości, a to obniży nam marżę o 0,05%, ale nie polecam. Ubezpieczenie jest drogie i można w dużo lepszej cenie i w szerszym zakresie znaleźć na przykład polisę w Ergo Hestii. W ING Nie mamy kar za nadpłatę i całkowitą spłatę, a klienci chwalą sobie funkcjonalną aplikację i bardzo dobrą, ponadprzeciętną wręcz obsługę klienta. Przypomnę jeszcze, że ja to porównanie robię dla kwoty 700 tysięcy złotych, ale jeśli możecie wnioskować poniżej tej kwoty, to ubezpieczenie na życie w ING będzie tańsze łącznie o około 5 tysięcy złotych. Na ekranie widzicie teraz różnicę i w arkuszu również jest zakładka, w której jest to pokazane. Na wyróżnienie zasługuje jeszcze bank PKO BP, który w tym zestawieniu wypadł dopiero na 8. miejscu, ale przypomnę, że jeśli nie zależy Wam na ubezpieczeniu na życie, to w banku PKO BP możecie z niego zrezygnować. Bank podniesie wtedy marżę o 0,1%, ale ubezpieczenie kosztuje 0,34%, więc finansowo ten ruch się opłaca. Wtedy bank podskoczy o kilka miejsc do góry w zestawieniu i do szóstego roku będzie konkurował z ING. Niestety mamy tam prowizję w wysokości 0,5%, ale nie ma kar za nadpłatę i całkowitą spłatę. Osobiście prawie zawsze polecam moim klientom złożyć jeden wniosek do PKO BP, dlatego że to największy bank w Polsce, ma bardzo wysoki procent decyzji pozytywnych i świetnie liczy zdolność. Pamiętajcie, że najlepszy kredyt hipoteczny to ten udzielony. Przechodzimy do ofert z oprocentowaniem zmiennym i 10% wkładem. Na pierwszym miejscu mamy Spółdzielczy Bank Rozwoju, niestety tylko dla mieszkańców trzech województw. Szkoda, bo oferta na 10% wkładu jest świetna. Mogę opowiedzieć Wam anegdotę, że jeszcze rok temu, jeśli klient był spoza obszaru działania banku, to zgłaszaliśmy go do zakupu jednej akcji tego banku za 270 zł i wtedy bank mógł takiego klienta skredytować niezależnie od miejsca zamieszkania. Ale ta praktyka za sprawą kontroli KNF niestety się skończyła. Wymagania banku dopiero omówiłem, ale przypomnę, że możecie je również znaleźć w jednej z zakładek arkusza. Na drugim miejscu mamy Bank Santander z marżą 2,75 i obowiązkowym ubezpieczeniem na życie i nieruchomości przez 5 lat. Do tego musimy zapewnić wpływ na konto 7,5 tysiąca złotych i wykonać obrót kartą na kwotę 500 złotych miesięcznie. Oferta nie powala, ale czego się spodziewać przy 10% wkładu. I na trzecim miejscu bardzo podobna oferta z mBanku, ale trochę niższa marża, bo 2,65, za to pięcioletnie droższe ubezpieczenie na życie niż w Santanderze. Z wymagań w segmencie Intensive mamy wpływ na konto 10 tysięcy złotych miesięcznie. Przechodzimy do ofert z oprocentowaniem stałym i 20% wkładem własnym i tutaj mamy spore podwyżki w porównaniu do ostatniego rankingu. W niektórych bankach ponownie zostało przebite 7%. Skąd się to wzięło? No wzrosła dosyć wyraźnie cena pieniądza na rynku, jak widzicie na wykresie. Ten, kto brał kredyt na oprocentowanie stałe w okresie od sierpnia do października, pewnie cieszy się z oprocentowania 6,5 lub niżej. 2 miesiące temu w rankingu pokazywałem highlighty z tamtego okresu i rekordowo udawało się klientom załatwić ceny nawet 6,15.
Czy ta sytuacja zmieni się w najbliższym czasie? Nie mam pojęcia. Tak jak często podkreślam, nie zajmuję się spekulacjami, wolę analizować to, co mamy tu i teraz. Ranking rozpoczynamy od oferty banku BNP Paribas, który w końcu pojawił się na pierwszym miejscu. Wiem z dobrego źródła, że bank raczej nie planuje zmieniać tej ceny na gorszą w krótkim czasie, bo nie ma jeszcze wykonanego planu na hipoteki, więc jest spora szansa, że BNP będzie królował w rankingu jeszcze w kolejnym miesiącu. Oprocentowanie stałe 6,5, marża 1,85 i obowiązkowe ubezpieczenie na życie przez 3 lata to podstawowe informacje o ofercie. Nie ma kar za nadpłatę, nie ma kar za całkowitą spłatę, a z wymagań banku mamy wspomniane ubezpieczenie na życie, nieruchomości oraz wpływ 2,5 tysiąca złotych. Oferta fantastyczna jak na aktualną sytuację na rynku. Problem z BNP polega na dosyć kiepskiej obsłudze klienta. Nic dziwnego, skoro ten bank w trakcie pandemii mocno ograniczył sprzedaż hipotek i można powiedzieć zaorał wsparcie w tym zakresie. Dzisiaj umowę w banku podpisuje każdy pracownik, który ma uprawnienia, co niekoniecznie oznacza, że się na tym zna. Osobiście bardzo lubię ten bank. W latach 2017-2019 robiłem tam marżę 1,3% w procesach, które trwały po kilka miesięcy, bo to był czas świeżo po fuzji obu banków i deweloperzy wściekali się, że cała inwestycja jest już wyprzedana, a my z klientami dalej w procesie. Marży 1,3 w kolejnych latach już nie znaleźliście nigdzie, więc pozdrawiam wszystkich klientów, którzy wykazali się wtedy ogromną cierpliwością i pozwolili mi negocjować terminy z deweloperami. Było warto. To, co należy powiedzieć jeszcze o procesie w banku BNP, to że błyskawicznie wydaje decyzję. Nie dość, że ma fantastyczną cenę, to jeszcze cały proces możemy zamknąć w 7 dni, a decyzja finansowa jest często już po 2 dniach roboczych. Na drugim miejscu mamy Velobank, który od kilku miesięcy ustawia się zawsze jeden krok do przodu przed ING. Cena dalej poniżej 7%, stałe oprocentowanie 6,96 i marża 2,1. Oferta jest oparta o WIRON. Warto o tym pamiętać, bo spójrzcie, idziecie do jakiejś firmy pośrednictwa i dostajecie klasyczne porównanie ofert w PDF-ie. Patrzycie na całkowity koszt kredytu i widzicie ogromną różnicę w całkowitym koszcie, no bo skoro Velo referuje do Wironu, czyli do niższej stawki, to w długim okresie zawsze wyjdzie taniej, ale to, że referuje do innej stawki, trochę zaburza prawdziwy obraz sytuacji. Z wymagań mamy w Velo wpływ na konto 3000 zł miesięcznie i to może być wpłata własna, nie musi być to przelew od pracodawcy. Do tego mamy obowiązkowe ubezpieczenie na życie w banku w całym okresie trwania kredytu i przez 5 lat obowiązkowe ubezpieczenie nieruchomości również z oferty banku. Jeśli chodzi o jakość obsługi w Velo, to słyszałem różne głosy. Velo ma podobny problem jak BNP, nie mają dedykowanych pracowników do obsługi hipotek, więc podpisuje je każdy, kto ma uprawnienia, a z jakością różnie bywa.
Na trzecim miejscu Citibank Handlowy z oprocentowaniem 7,09, ale bez ubezpieczenia na życie, więc wychodzi dosyć dobrze. Przypomnę, że Citi kredytuje tylko gotowe nieruchomości, więc to, co w budowie, odpada. Na wyróżnienie zasługuje oczywiście ponownie, tak jak przy zmiennym, PKO BP. Jeśli zrezygnujecie z ubezpieczenia na życie, to bank do 9 roku wypada na drugim miejscu w całkowitym koszcie. Ale spójrzcie, że do 9 roku pomiędzy Velo a PKO BP nie ma praktycznie żadnej różnicy w całkowitym koszcie, a Velo ma w tej samej cenie ubezpieczenie na życie przez 9 lat. Także pamiętajcie o tym, że jeśli cena dwóch kredytów jest podobna, to patrzycie na to, co jest pod spodem, czyli na zakres dodatkowych produktów, a jeśli i tu jest podobnie, to porównujecie jakość tych produktów, czyli na przykład zakres wykluczeń w ubezpieczeniu na życie. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym pokazać Wam jeszcze jeden przykład. Popatrzcie, to jest ranking ofert z oprocentowaniem stałym i 10% wkładem. Spójrzcie, jak Alior Bank prezentuje się elegancko na drugim miejscu w całkowitym koszcie, pomimo tego, że ma kosmiczny koszt początkowy, bo prawie 3% od kwoty udzielonego kredytu. Wychodzi o 38 tysięcy taniej od mBanku, który mogłoby się wydawać umieściłem niesłusznie na wyższym miejscu. I teraz pokażę Wam jeden z wielu przykładów, dlaczego uważam, że sugerowanie się całkowitym kosztem kredytu jest po prostu bez sensu. Spójrzcie, ponownie pokażę Wam standardową kalkulację, którą otrzymacie w 99% firm pośrednictwa kredytowego. Jest informacja o podstawowych parametrach, miesięcznych kosztach oraz całkowitym koszcie kredytu. No jak nic, Alior wychodzi dużo taniej. No ale skoro stać Was na to, żeby zapłacić 20 tysięcy złotych na dzień dobry, to jak wyglądałoby to porównanie, gdybyście wybrali kredyt w mBanku, ale właśnie o 20 tysięcy złotych mniejszy? Otóż okazuje się, że w pierwszych latach kredytu mBank wychodzi o kilkanaście tysięcy taniej i zrównuje się z Aliorem dopiero w 10. roku. Moim zdaniem kompletnie nie ma sensu płacić wysokich kosztów początkowych w kredycie, tylko za każdym razem sprawdzać, jak będą wyglądały inne oferty, jeśli zmniejszymy kwotę kredytu o wartość prowizji w banku, który teoretycznie wychodzi najtaniej. Może ten przykład nie jest idealny, bo ta różnica nie jest aż tak rażąca, natomiast według mnie dużo bardziej opłaca się w tym przykładzie wybrać kredyt w mBanku i nie płacić kosztu początkowego, tylko po prostu wziąć mniejszy kredyt. Puenta jest taka, że tego typu różnice nigdy nie wyjdą na wierzch, jeżeli będziecie patrzeć tylko na całkowity koszt kredytu. Dużo lepszy jest format narastający i wtedy dokładnie wiemy rok po roku, jakie są różnice i dzięki temu możemy to wychwycić i odpowiednio przeanalizować. Ranking kończymy oprocentowaniem stałym i 10% wkładem. Na pierwszym miejscu mamy Velobank 7,46 oprocentowanie stałe i po piątym roku Wiron z marżą 2,6. Przypomnę, że wymagania banków w zakresie dodatkowych produktów od tego rankingu są w osobnej zakładce arkusza. Na drugim miejscu mamy Bank Santander z oprocentowaniem stałym 7,61 i na trzecim miejscu mBank. Przed chwilą wyjaśniałem, dlaczego nie jest to Alior, chociaż w całkowitym koszcie wychodzi na drugim miejscu.
W tym materiale to już wszystko. Jak zawsze serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.